Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj opowiem o tym, jak sprzedawać kury. Odcinek bardzo ważny, słuchajcie, jeszcze takiego odcinka nie nagrywaliśmy, natomiast dzisiaj powiem Wam, jak to zrobić. Dużo nagrywałem odcinków, w których mówiłem o tym, jak kupować kury, na co zwracać uwagę przy zakupie, natomiast dzisiaj powiem, na co zwracać uwagę przy sprzedaży, żeby dobrze sprzedać, żeby nie oszukiwać klienta, na co zwracać uwagę i tak dalej, żeby sprzedać w dobrej cenie, bo na tym nam zależy. Także zapraszam do oglądania. Oczywiście gdybyście mieli jakieś pytania, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i napiszcie komentarz pod odcinkiem. Ja na wszystkie pytania staram się odpowiadać, więc gdybyście chcieli sprzedać jakieś tam, nazwijmy to, specyficzne rasy, które rzadko się pojawiają, możecie napisać i postaram się Wam pomóc. Moi drodzy, jeżeli chodzi o sprzedaż drobiu, to musimy to podzielić na dwie kategorie. Po pierwsze, musimy się zastanowić, jaki to jest rodzaj drobiu, to znaczy, czy to są kury nioski, czy kury brojlery, czy kury ozdobne. Dzisiaj skupimy się głównie na kurach ogólnoużytkowych, ponieważ jeżeli chodzi o kury ozdobne, czy jeżeli chodzi o kury brojlery, temat wygląda delikatnie inaczej, ale jest dość zbliżony, także jak będziecie wiedzieli, jak sprzedawać kury nioski, no to zresztą kur też nie powinniście mieć dużego problemu. Moi drodzy, jak się należy tym zająć? No przede wszystkim trzeba wejść na takie strony internetowe, jeżeli już mamy kury, nieważne <clears throat> w którym by to były tygodniu. Czy to będzie 10 tydzień, czy 15 tydzień, czy 20 tydzień, czy to będą kurki starsze, czy które się przestały nieść, czy to są pisklaki w ogóle. Musimy i powinniśmy wejść na takie strony jak OLX, na takie strony jak Sprzedajemy, na forum, gdzie również rozmawiają, wymieniają się doświadczeniem hodowcy. Czasami możemy poszukać generalnie w Google sporo informacji, jeżeli chodzi mniej więcej o ceny rynkowe. Warto wtedy się przejść, poświęcić te 5, 10, 15, może 20 minut, przejść się po targach, bazarach, giełdach, zobaczyć mniej więcej po jakiej cenie te kurki stoją. I teraz, jeżeli mamy mniej więcej porównanie, spisaliśmy sobie 5, 6, 7 takich cen, mniej więcej wiemy, jakie obecnie są te ceny, wtedy jesteśmy w stanie sobie w jakiś sposób znaleźć odpowiednią dla nas i dla naszego drobiu cenę, za którą możemy właśnie wystawiać drób. Polecam Wam, żebyście mimo wszystko trochę te ceny zawyżali. Nie zawyżali dużo, ale tę złotówkę dwie. Ponieważ jeżeli później tą cenę obniżycie, to klient, który od Was kupuje dany produkt, w tym przypadku to będą kury, tak może nieładnie mówię, ale mam nadzieję, że każdy wie, o co chodzi, po prostu będzie bardziej usatysfakcjonowany, że mu trochę tą cenę obniżyliście i Wy też nie będziecie na tym stratni. Bardzo często w przypadku sprzedaży drobiu zdarzają się te negocjacje, ja też Wam mówiłem bardzo często, żebyście negocjowali, jeżeli sprzedajecie. Nieważne, czy to będzie dużo tych kur, czy mało, mimo wszystko należy to robić. I teraz tak, jeżeli chodzi o kwestie związane z Głównie ze sprzedażą na rynkach, to wszystko zależy od konkurencji. Jeżeli ta konkurencja jest duża, musimy w miarę możliwości postarać się czymś wyróżnić. To znaczy, możemy, słuchajcie, dać jakiś baner. Warto jest spróbować sprzedawać w różnych miejscach. Warto jest wystawić na OLX-ie, czy też na innych portalach sprzedażowych, na Facebooku, na jakichś forach, na grupach na Facebooku. Po prostu sprzedaż tego drobiu, żeby było dużo miejsc, wtedy jest większa szansa, że ktoś do nas zadzwoni. Co istotne, jeżeli sprzedajemy drób, to warto, słuchajcie, wziąć pod uwagę dwie kwestie. Po pierwsze, w którym tygodniu są te kury, a po drugie, czy są zdrowe, czy może są trochę chore, czy się niosą, czy się nie niosą. Bardzo istotne rzeczy. No w sumie w tym momencie trzy wymieniłem i na te trzy zwracamy uwagę. Wszystko to powinniśmy zawrzeć w ogłoszeniu. Pamiętajcie, że jeżeli sprzedajecie drób, to najlepiej by było, nawet dla tego, kto będzie od Was kupował te kury, żeby przyjechał, żeby zobaczył, co to są za kurki, żeby zobaczył, czy mu to odpowiada. Bo jeżeli ten klient, słuchajcie, czysto teoretycznie będzie raz zadowolony z waszej usługi, raz zadowolony z waszego produktu i będzie mu się podobało, będzie usatysfakcjonowany, kury będą się dobrze niosły, będą zdrowe, to on do was wróci, więc tutaj też liczy się głównie jakość. Sprawdzi to, na co ja zawsze zwracam uwagę, czyli upierzenie, skoki, nogi u drobiu, czy kurki są młode, czy mają delikatny grzebień, czy się normalnie zachowują, czy pobierają pokarm i tak dalej. To są podstawy, na które właśnie powinniśmy zwracać uwagi też przy sprzedaży i wtedy mniej więcej sprawdzamy tą cenę. Wiadomo, że mamy mniej więcej widełki, kury obecnie, nagrywając ten odcinek na 2024 rok, kury, które mają 16 tygodni, mogą kosztować 30 zł, około. Wiadomo, że to jest cena mniej więcej. Możemy trochę tą cenę zawyżyć, możemy tą cenę obniżyć, tak jak będziemy chcieli. Nie ma, słuchajcie, jednej złotej zasady. Ja wam podaję takie warunki, które trzeba spełnić i wy po tych warunkach dojdziecie do ceny, która wam odpowiada. Mówię najprościej jak się da dla każdego tak naprawdę. Pamiętajcie, że jeżeli te kury się wyniosły, te kury są stare, te kurki macie już 2-3 lata i one się niosą jako tako, to warto jest powiedzieć i uprzedzić wcześniej o tym kupującego, bo nie jest, słuchajcie, sztuką zarobić i oszukać kogoś 50, 80 czy 200 zł. Warto mimo wszystko mieć trochę tego honoru i zachować odpowiednią jakość. Wtedy ten klient do Was wróci, nawet jak czasami trzeba do tego interesu dołożyć. To jest bardzo istotne. Pamiętajcie, że przy większych ilościach ktoś będzie bardziej negocjował i też musimy to zrozumieć, bo po prostu bardzo często na przykład wtedy robią to ludzie, którzy są handlowcami, hodowcami, robią to po to, żeby na tym parę groszy zyskać.
Jeżeli chodzi o kwestie związane z zarabianiem na sprzedaży drobiu. Tutaj kwestie są złożone, kwestia, ile wychodzi Wam produkcja. Nie jestem w stanie, musielibyście do mnie indywidualnie napisać, ale nie jestem w stanie na obecną chwilę powiedzieć Wam dokładnie, po ile Wy możecie sprzedawać kury, tak nie jestem w stanie Wam powiedzieć, ile będzie Was kosztował odchów tego drobiu. Mniej więcej mogę powiedzieć, że to jest 10 zł, 12 zł do tego tygodnia, natomiast każdy ma trochę inne warunki w kurniku. Wiem, że też bardzo często nie macie wielkich kurników budowanych za miliony, gdzie te warunki tak naprawdę dla drobiu są sterylne i wtedy jesteście w stanie sobie to wyliczyć. W małych hodowlach, gdzie mamy 50, 100, 300 kur, nie zawsze jesteśmy w stanie to dokładnie przekalkulować, no chyba że się tym zajmujemy, wtedy wiemy, ile to wynosi. Odchowanie, czyli głównie pokarm, no i oczywiście koszty stałe tego drobiu. Jesteśmy sobie w stanie to założyć. No musimy uwzględnić oczywiście to, że jakieś kurki mogą nam paść. Także podsumowując to, o czym powiedziałem, słuchajcie, dobra reklama, stawiamy na jakość, sprawdzamy tydzień tego drobiu, sprawdzamy, czy te kury są zdrowe, czy chore, to wszystko, na co zwracamy przy zakupie drobiu, to samo powinniśmy uwzględniać przy sprzedaży tego drobiu. Warto sobie porównywać parę ogłoszeń, warto mieć dużo miejsc sprzedaży, wtedy nam zwiększa się szansa na to, że po prostu będziemy w stanie te kury sprzedać szybciej, bardziej skutecznie, no i że zdobędziemy tego klienta. Nie ma tutaj żadnej magii, troszeczkę delikatnie warto tą cenę zawyżyć, no ale wtedy znaleźć korzyści dla klienta, dlaczego ten klient ma kupić głównie u Was. To jest bardzo ważne, dlaczego klient ma nie wybrać kogoś, tylko ma wybrać akurat Was. I to już każdy musi sobie na to pytanie sam odpowiedzieć. Na dzisiaj tyle, mam nadzieję, że pomogłem. Przedstawiłem dokładnie, jak to powinno wyglądać. Gdyby coś, to śmiało piszcie w komentarzu, jeszcze będę pomagał. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.